Serdecznie widzowie w dzisiejszym odcinku dokładnie z G T A cztery. Na początku nie będziemy robić żadnych misji lub nic tego typu. Będziemy próbować po prostu, przy, przy, po prostu pojeździć i zobaczyć ten cały świat. Ja już jestem na początku fabuły, niestety nie przejdę dalej fabuły, bo jest misja u Bruce'ego. Nie, nie przejdę niestety, bo jest bug i nie mogę jej jak przejść. Więc no, zatrzymałem się na tym momencie fabuły. Chcę dodatki, ale teraz robić z tego odcinek i yy, po prostu, no to co mogę powiedzieć? Mm, no to zaczynamy oczywiście. Teraz chcę się przebiegnę zobaczyć. Yy, you can use Playboy. A, mam dom Playboya, no tak. Mm. Mm, tu jest dom Playboya. Yy, I, ale ja bym pojechał sobie, no to do sumie dom Playboya. Yy, co mogę powiedzieć? Yy, no to yy, wezmę sobie jakieś auto. Z, tak, z kałasznikowem w ręce. Z, dobra, pójdę po te. Lowrider X D. Yy, potrzebuję samochodu, jeszcze takie opony na twoją dobra. No nie, uderzyłem, uderzyłem, mój samochód jest totalnie śmieszny, dobra. Jeśli bicie piątkę, to yy, napiszcie w komentarzu. Nie wiem, czy mnie słychać, ale będę mówił głośniej. Hmm. Źle jadę. To nic. To nic. Nieważne. Jeszcze pod prąd. Polecam siebie na przyszłość. X D D D D. Jedziemy teraz dalej. Yy, co mogę powiedzieć? Yy, <clears throat> powtarzam się po prostu. Jedziemy sobie pod prąd. No, dzień jak co dzień. Dobra. Naprzódko. Ale drift ładny. Dobra. Helikopter jakiś leci. Nakręcamy. Szkoda, że nie mogę z Xboxa nagrywać, bo gdybym mógł, to bym dla was chętnie nagrał odcinek z G T A pięć, bo mam na konsoli, znaczy tam na, na moim sprzęcie komputerowym. Co to jest? Ale na Xboxie mam o wiele więcej, przecież przeszedłem już tę całą fabułę i ten, i w online mam wszystko przeszedłem, bo właśnie, właśnie mam golda, więc Nie mam golda, e, więc już nie gram w Honda niestety i nowej aktualizacji nie grałem jeszcze. Może na, na kompie, który mam. E, nie robię napadu, ale mam już tam. Na, na kompie nie chciało mi się po prostu <coughs> nie chciałem zrobić tego same, samego, co chciałem, czyli kupiłem sobie łódź podwodną, ale napadu nie robiłem, bo e, po prostu nie chciało mi się. Gdzie teraz pojechałem w sumie lolu? Dobra, poczynam mapę, bo już się zgubię, dobra. Ja to nie, nie znam tutaj tego miasta. Według mnie myślę, to jest, że G T A, G T A cztery ma mniejszą mapę, ale ciężej się zapamiętać tutaj tą całą mapę, ciężko zapamiętać, bo tu jest więcej dróg. Bo to jest więcej dróg, okej? Gdy masz tam G T A pięć na przykład na krzyż, nie wiem, na krzyż dwie drogi, po prostu krzyż. Tam jest dużo krzyżowań, po prostu. Nie wiem, tylko chyba tylko ja tak mam, nie wiem. Zmienię sobie radio. Władywostok. Dobra, nie ma chyba nic. Chyba wiesz, że jest w G T A pięć, ale jestem pewien. Liberty Rock, dobra. Liberty Rock. Nie, chyba się znowu gubię. A nie wiem. Ja nie wierzę, ja robię kółko, ale... Ale to nic. Bo... Bo nie ogarniam znowu. Jeszcze jak, jak bardzo nie ogarniam. Co dobra. No i super, super, to nie widzowie. Jak mi się jeszcze spali ten samochód, to będzie. Ale Liberty City jest piękne. Ale fajnie, gdyby G T A sześć było w świecie Liberty City. I G T A pięć bym na pewno z takiego wypadłbym, ale na pewno nie z takiej prędkością. Żeby, znaczy chodzi o to, żebym nie wypadł jak, z taka, jak tym samochodem te, teraz bym nie wy, wypa-, wypadł w piątce.
Coming up next week on I'm Rich.
E, ale nagle ja, ja wypadłem jakimś Liberty City.
Fancy a pizza? So did rich financier John Truscott.
Dobra, nie wiem, co to jest, dobra, jadę. Gdzie mi pokazuje moja piękna nawigacja?
So he bought Italy, and everyone loves China, especially famous actress and singer Samantha Muldoon, which is why she's taken to adopting a new one every We'll spend a day with hedge fund mogul Kurt Simplex, who's bought every historical castle in England and burnt half of them down to raise the prices of the other half.
Tutaj, dobra. Hmm. Jedziemy. Przez bramki, które przed chwilą... Aha. Nie. Aha, tak będziemy jechali.
Or maybe you want to be like Kerry McIntosh, this gorgeous model and multi-millionairess.
Czekaj, czekaj, co? Dobrze, jadę dalej.
She purchased a brain and had it installed in her rectum.
Już się zgubiłem po prostu.
These are all true stories, and we'll have thousands more like them next time on I'm Rich.
Liberty City fajna tutaj ta rejestracja.
That's I'm Rich, only on C N T.
Dobra.
Władywostok. Nawet nie wiem już gdzie jadę. Dawno nie grałem. Dobra, niech będzie, już jadę na tą minimapę. Nikt nie weźmie. Mm. Jedziemy. No nie! Walnąłem. Chyba za chwilę sobie zmienię ogólnie samochód na o wiele, wiele lepszy. E, jedziemy. Jadę, jadę. A no gdyby nie byłoby tej barierki, to gdyby byłoby jeszcze trochę takiego skrętu, to może by byłby, gdyby mi się udał drift i może byłby jeszcze ładnie. Nie. Ciekawostka, że ja w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, że miałem być w dwa tysiące dwudziestym w Nowym Jorku, ale nie było. Znaczy w Ameryce ogólnie, na samą Wyspie Nowojorskiej miałem być tam przez chwilę, mieszkać jakby, a ja już tam byłem kiedyś, miałem trzy albo cztery lata, mm, ale bym jeszcze raz pojechać tam, e, bo w dwa tysiące dwudziestym, nie wiem, coś tego na później, za parę lat, ale jeśli to za parę lat, to w dwa tysiące dwudziestym była pandemia koronawirusa i, i no, nie dało się jechać, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo jeszcze nic nie wiem, ale może się będzie dało. Może. E, ale na razie chyba się da. Będę w tym Nowym Jorku. Może być porównanie e, z G T A tego i ten porównanie
Bobby Condos, Liberty City for life. That's what we say.
mm, G T A cztery w normalnie, co nie?
Big up everybody in the garrison for real.
E, ten może miałby więcej lajków niż pięć, nie żartuję.
All right, right now it's all about the big yard family, Shaggy. You ever notice some of the people on T V are the biggest hypocrites? Some of the people that go to
Dobra, wychodź, Niko. Wychodź, idź do domu. Mój samochód piękny.
I'm saying, what's up? Para mí, I gotta smoke after
Siemano ludzie, siemano. Nie, że mam coś do grubych ludzi, nie, ale...
Goodbye.
E, Nie, że mam coś do grubych ludzi, bo nie. I, e, i po prostu... Nie śmieję nikogo, ale... To fajny ochroniarz, wiecie, fajny ochroniarz. Co się dzieje? <laughs> Co, co mogę komputer użyć? Siemaneczko. Ja mogę pójść na pizzę? No mogę. Nie jesteśmy w domciu.
Tak, z nożem pokoju, dobra. Przepraszam za kaszel, ale się przybiorę teraz. Okulary, uwaga. No i bierzemy... Mam jeszcze jakieś inne? Te bierzemy, dobra. Mm. Bierzemy i teraz będzie, proszę, to. A czekamy jeszcze na inne. Bierzemy jeszcze, jakie mam inne ciuchy. E, mm. Aha, takie ciuchy. No, no, to no nie najlepsze chyba. Ale... Sorry, jeszcze tak męczę, że się przebierasz to chwilę, ale... Rozumiesz. Mm. Chciałam ładnie wyglądać. Mam, mam białe spodnie, czy nie mam białych spodni? Nie mam białych spodni, to będzie smutno. Trzeba pojechać. Kupić sobie jakiś garnitur czy coś. Dobra, może być. Nie bij, nie, <coughs> nie, nikogo nie bij. E, nikogo, bo jesteś do domu. Szukamy jakichś nawiązań może, okej? Okay? G T A, G T A pięć nie będę tam się robić, dobra. Szukam nawiązań, szukamy jakichś nawiązań. To e, ta marka fajnie brzmi po polsku. Fajnie to brzmi po polsku, jak sobie e, przetłumaczycie. Mm. Watch on the T V. Nie będę oglądał T V. Nawet fajne telewizory były w dwa tysiące ósmym roku. To pięć lat później to Jimmy upodobnił. A coś Jimmy okradł Nikowi ukradł. Są teorie znikąd, dokładnie znikąd, po prostu, no. No, no tak, na pewno. Okej, umyjmy się. Myju, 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 myju. Myjemy się. Myju, myju, wszystko się zmyje. E, I jest to cringe'owe. Jest to bardzo cringe'owe. Nie, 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 nie będę dzwonił.
E, teraz nazywam się przez chwilę, ale e, idę. E, ale to będzie koniec odcinka, widzowie. E, bo, e, nie wiem, myju, ale jeszcze, e, znaczy no nie wiem, bo nie wiem, co jeszcze mam zrobić. Mm, nie wiem, czy ta gra się w ogóle przyjmie na moim kanale. E, I to chyba będzie tyle, więc e, Niko, Niko się będzie z wami żegnał. Myju, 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 Niko się z wami żegna. Więc żegnam się tam, moi widzowie, do zobaczenia. No cześć, do odcinka. Elo!